Roku Pańskiego tysiąc sześćset osiemdziesiątego piątego Jan Wielopolski, właściciel olbrzymi włości żywieckich, nadał tytuł własności wieczystej młyna, Zarębka i ogrodu nad potokiem Złatna Tomaszowi Jackowi, wojewodzie wołoskieckim. Tylko potomstwa żadnego po nim nie było, po którym na pana dziedzicznego.
Pięknie, żeście przybyli tutaj pod Kamieniołom na trzecią jesień pasterską Kamesznicy. W tym roku mamy, mamy okazję niesamowitą, bo przyszli do nas goście łostomili, którzy idą tysiąc dwieście kilometrów od Rumunii przez Ukrainę. Jaz dotarli do nas, do Polski, łukiem Karpat. Baca Pieter Kohut z Koniokoła prowadzi redyk, trzysta łowiec. Przywitać wszystkich gości y, oficjalnie, którzy przybyli tutaj na naszą uroczystość.
Moi drodzy, jak żeście to syćko słyszeli, tak troszkę inaczej i pierwsze tych, co do nas szli najdłużej, czyli aż tysiąc dwieście kilometrów właśnie przez te góry z tymi owcami. I tak na początku to witamy wszystkich baców, juhasów, na czele jeszcze raz z Pietrem Kohutem, głównym bacą Redyku Karpackiego. Moi drodzy, wielkie brawa, przywitajcie go!
A my pytamy Pietra, żeby się do... Witamy cię, Pieter, możesz dwa słowa przepowiedzieć, bo ja bym się naprawdę chciał dowiedzieć, jak to jest iść te, ten, te kilometry. Będziemy o tym gadać więcej po mszy świętej, ale tak, bo myślę, że wyście są też ciekawi. Pieter, tu do tego.
Witam pięknie. No, jak my się ostatni raz widzieli, rządziłem ci wejście, to uwidzisz, jako to jest. No ale nie chciało się, no to ciężko jest to wytłumaczyć. Człowiek się uspokaja, wędruje, ruch jest, zdrowi, ale zarazem nie tylko zdrowi, bo się człowiek ruszył, ale też zdrowi duchowe. Człowiek się potrafi wyzwolić z tych wszystkich medialnych informacji, z tego, z tej nagonki jeden na drugiego, także polecam każdemu taką wędrówkę.
Część artystyczną. Zostańcie z nami.
Gdzie idziesz? Co? Nie można tam, bo się boją, popatrz, się uciekają.
I gazda, baca nie produkuje. Odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale na kalenderką. Jednia. To tak kasi, takim kołem obeszli w tym łuku Karpat.
I poświęcić te owce Redyku Karpackiego, pobłogosławić i poświęcić tych baców. Bo tu jest Piotrek, a koło niego koledzy Juhasi z Rumunii, zresztą powiedzą więcej o sobie. Niech im Pan Bóg błogosławi, że przy tych łowcach ludziom dali sposobność do takiego spotkania, jak my teraz mamy, a każde spotkanie bogaci człowieka. Oni idący widzieli przepiękne, bogate krajobrazy, ale widzieli i ludzi. I choć tam poniewtórzy przestrzegali, że może ludzie se nie dadzą gnać po swojemu,
Jednak spotkali się z dobrocią, uznaniem
i szacunkiem. Panie Boże, raczy pobłogosławić i poświęcić, by dalej mieli zapał, entuzjazm dla tego, co robią oni i my wszyscy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pobłogosław Jezu drogi,
Skarb ceny drogi, na wiek wieków posiadają. Niechaj
Swe łaski dziękuję, co nam
Zapłać Pan, żeście tu się zeszli.
No co za jedni tu są. Inksi to se muszą przedstawiać, skąd są. A jak kto jest ubrany po góralsku, jest ubrany świętalnie, bo w garniturze to się...
Pana Józka Michałka, książka Pasterstwo w Karpatach, ta sama, co dostał jegomość.
Moi drodzy, w wolnych chwilach będziemy na zarządzie czytać.
A już jeszcze z nami jest y, pani
Anna Gębala. Moi drodzy, tutaj przedstawiciel...
W tym uroczystym dniu obchodów Święta Pasterskiej Jesieni w Kamesznicy, odbywającego się w ramach Redyku Karpackiego, chciałabym podziękować za trud pracy i wysiłek organizacyjny włożony w przygotowanie oraz pogratulować idei tego wspaniałego międzynarodowego wydarzenia.
Wejście Redyku do Kamesznicy przypomina o tym, że jest to miejscowość, która powstała na prawie wołoskim, a tradycyjna wędrówka pasterzy kultywuje zwyczaje pasterzy wysokogórskich wśród społeczności lokalnej. Kiermasz sztuki ludowej jest wspaniałą okazją do promocji dzieł, spotkań artystów i twórców z różnych społeczności pasterskich oraz do nawiązania wzajemnej współpracy.
Tak pogranicze można powiedzieć, jedną nogą tu, drugą po cieszyńskiej stronie, także też się do tak nie inne dzielić administracyjnie, chociaż wiem, że to jest jakoś się trzeba podzielić, nie? Szanowni goście, i dziękujemy jeszcze raz za te życzenia i za te takie symboliczne właśnie
Elementem, żeby spowodować jakieś zainteresowania szersze, ale dzięki właśnie współpracy z lokalnymi organizacjami, samorządami udawało się to pogodzić, bo my są odpowiedzialni za to przejście, a to, co dzisiaj tu macie, te atrakcje, to właśnie stowarzyszenie, to właśnie samorząd. Także na całej trasie był rozrysowany cały kalendarz.
procent narodowości romskiej. To jest jednak kraj pasterski i taka mieszanka kultur. Długo by opowiadać o tych sprawach. Myślę, że może kiedyś będzie szerszy, więcej okazji. Oczywiście tu jest jeszcze Ukraina. Dużo nam tam wyszło, coś nam też nie wyszło tam. A w polski odcinek wystartowaliśmy właśnie od Wołosatego, od Ustrzyk Górnych z owcami rumuńskimi, ale nie z tymi samymi, co my szli przez Rumunię i przez Ukrainę. Co państwo, to mamy inne właśnie owce. I teraz kończymy tu wędrówkę, owce będą odpoczywać, a my przygotowujemy do, się do tego odcinka w Czechach i znowu z czeskimi owcami będziemy jeszcze dwa tygodnie aż do Rożnowa. Rożnów w Czechach skansen to jest takie symboliczne miejsce również dla kultury wołoskiej, wałaskiej.
My potem nabywać.
Moi drodzy, to są ludzie, co jeszcze mają gospodarkę i dzięki temu nasze młode dzieci jeszcze wiedzą, jak wygląda krowa albo koń, bo nigdzie już tego nie ma pomału.
Tyśka robić umie, jeno pomalućku. Na sałasik była, nie miał. To tak bardzo śmiesznie brzmiała, taki miała piskliwy dźwięk, tak za długo na niej to nie ma co grać.
Na scenę z fletnią pana, no. Fletnia pana jest z Peru i na niej się gra, grają Indianie, Indianie peruwiańscy, no to jest górole. Ale sprawa jest taka, słuchajcie. Dawno temu u nas na Żywiecczyźnie wykopano taki instrument. Niestety nie był wykonany z bambusa, no bo to jest oczywiste, że nie był wykonany z bambusa, ale wykonany był z dębu. Z dębu albo z czarnego bzu. Nazywał się multanka. I do dzisiaj te multanki, słuchajcie, gdzieś istnieją, ale ja osobiście nigdzie jej nie mogę znaleźć. Szukam już od dwóch lat prawdziwej multanki i nie mogę jej znaleźć. No i może mi ktoś ich zrobi taką multankę prawdzistą, która pochodzi z tego tutaj rejonu, co bym mogła na niej grać. Na razie mam instrument zbliżony bardzo do multanki. Yy, yy, też go można nazwać multanką.
Rozprzagajte, chlapcy kane, poczuwajte spoczywać, a ja pidu w sad zeleny, w sad kryniczenku kopać. A ja pidu w sad zeleny, w sad kryniczenku kopać.
Zaświeć mi, miesiącku, na rogu kościoła. Zaświeć mi, miesiącku, na rogu kościoła. Powiedz mi na razie. Niech moje koniczki, niech moje koniczki nie stoją na mrozie. Niech moje koniczki, nie moje koniczki nie stoją na mrozie.
Tadeusz Maślanka, wujek, chodź. Chodźże. Ostatnie wyróżnienie Anna Matuszna. Zapraszamy też panią Anię.
Nikt was tak nie kocha, Jako my górole.
Zagrojcie mi muzykanci, ale z dobrej łochoty, niech dziewczęta poskokają, kiedy mają.
Dała no mamusia, słodkiego mlecusia, co by no się śmiała do chłopców gębusia, co by no się śmiała do chłopców gębusia.